dwadzieścia rzeczy, które każdy k-poper pokocha w Korei. Startujemy! Dostęp do goodsów i sklepu z albumami. Sklepy k-popowe są wszędzie. Dosłownie w każdych podziemiach, na stacjach metra, na Myeongdong, na Hongdae, wszędzie, gdzie tylko pomyślicie, macie sklepy z albumami. Malutkie sklepiki, gdzie ściany od góry do dołu zapełnione są najnowszymi albumami. Oczywiście dostęp do tych kompletnie najnowszych macie jeszcze tego samego dnia, kiedy wyjdą, chociaż na przykład B T S często się wyprzedaje. No inni artyści oczywiście też. Ceny goodsów i albumów. O mój Boże, jakie one są tam tanie. Nie potrafię w ogóle w to uwierzyć. Ja powiem wam szczerze, że nigdy nie kupiłam albumu poza Koreą. Albo dostawałam je jako prezent od moich znajomych, którzy przylatywali z Korei, albo kupowałam je w Korei, bo jakby sprowadzanie jest zupełnie nieopłacalne. No bo w Korei mogę mieć tak naprawdę dwa albumy za cenę jednego, które sprowadziłabym sobie do Polski. Darmowe plakaty i gadżety. Często jeżeli kupujemy kilka albumów, albo nawet po prostu kupujemy jeden album, dostajemy do niego ogromny plakat zupełnie za darmo, czy inne goodsy, jakieś karty, cokolwiek. Co całkowicie normalne. Plakaty, a nawet całe nagrania w metrze na urodziny idoli.
Can't call me artist, can't call me idol. 아니 못한 다른 뭐라 해도 I don't care. I'm proud of it. 난 잘 없는 너무 irony.
Niesamowicie częste koncerty, dosłownie w każdy weekend, a nawet i w tygodniu możecie pójść na koncert zespołu, który słuchacie. Festiwale muzyczne, na których możecie zobaczyć nawet piętnastu swoich ulubionych artystów naraz i jako obcokrajowcy czasem jesteście w stanie wejść za darmo. A jak to zrobić? Powiem wam wkrótce.
Darmowe koncerty. Najlepiej. Zdarza się tak, że uczelnie mają swoje dni, takie wiecie, dni otwarte albo dni uczelni i wtedy niektóre uczelnie po prostu kupują sobie jakiś zespół, jak na przykład Day six na Sogang, żeby po prostu wystąpił dla uczniów. I ja na takim koncercie byłam. One niestety nie są reklamowane raczej. Trzeba mieć jakieś, wiecie, wtyki i tutaj właśnie moja znajoma dostała takie info, że na Sogang właśnie będzie, e, będzie Day six. I udało nam się, poszłyśmy, zobaczyłyśmy Day six za darmo, w ogóle super. W ogóle Jedo nas <laughs> wybiegł i się nam ukłonił, było mega naprawdę. Kawiarnie k-popowe, takie jak Sun Cafe albo naprawdę jeszcze wiele innych. Tak naprawdę każda wytwórnia ma swoją kawiarnię. Występy grup coverowych, na przykład na Hongdae. W każdy tak naprawdę czwartek wieczór, piątek wieczór i cały weekend. A kiedy się ściemnia, możemy zobaczyć zespoły coverowe, zarówno taneczne, jak i wokalistów, raperów, breakdance też jest, jest genialny. Chyba wam tutaj wrzucę jakiś, wiecie, taki króciutki filmik z tego, jak czasem wyglądają po prostu noce na Hongdae. Imprezy k-popowe w klubach. A właściwie nie tyle co k-popowe, bo to jest tak naprawdę normalne, że puszcza się jakieś miksy, wiecie, D J remiksują k-popowe piosenki, czy właściwie taki koreański hip-hop bardziej, znaczy ja bardziej no wolę po prostu koreański hip-hop i moi znajomi też, więc e, kiedy idziemy do klubu właśnie w Korei, to stanowczo wybieramy te, gdzie grają hip-hop. Bo macie właściwie takie nieskończone imprezy k-popowe, tylko dużo lepsze niż w Polsce. Moda inspirowana stylem idoli. We wszystkich butikach czy w sklepach, a też nawet w sieciówkach znajdziecie w Korei po prostu stroje inspirowane aktualnymi trendami w K-popie. Można też spotkać idoli na ulicy albo w różnych miejscach, można na nich wpaść nawet w metrze. I jest to jak najbardziej do zrobienia. Oczywiście oni nie chodzą tak masowo, wiecie, no jednak są zajęci i też nie dziwię im się, że nie lubią się pokazać w tłumie, bo zdarza się, że po prostu, wiecie, jest jakiś idol i później go muszą wręcz ratować z opresji, jak go napadną fani, ale da się ich spotkać, da się zdobyć autograf i zdjęcie. K-pop w sklepach i przestrzeniach publicznych, bo nie tylko w klubach, ale nawet jak wybierzecie się na jakiś shopping gdziekolwiek, to jednak ten K-pop będzie po prostu w przestrzeni publicznej, bo Koreańczycy sami go słuchają. I jest to całkiem fajne, kiedy powiem wam, tak się idzie na przykład na zakupy kosmetyczne i wchodzimy do różnych sklepów i lecą akurat najnowsze hity. Budynki wytwórni, pod które można podejść i czasem nawet zobaczyć idoli, jeżeli nam się poszczęści, albo po prostu zobaczyć to miejsce, w którym rodzą się nasze ulubione piosenki i czasem mam wrażenie, że ci idole też się tam rodzą, bo kontraktują ich w wieku tak młodym, że prawie jakby się tam urodzili. Ale to jest temat na inną dyskusję. K-popowe parki rozrywki, bo takie też są. Jeden jest na wyspie Jeju, ale bardziej chciałam się skupić na miejscach takich jak C M Town, gdzie mamy muzeum, teatr, w ogóle specjalny sklep, wszystko, kawiarnię k-popową. Jest po prostu przestrzeń, w której k-poperzy na pewno się odnajdą i jest to dla nich coś fajnego, prawda? No w Polsce takich rzeczy nie ma.
차갑도록 서로 겨눈 채 날이 선 듯 그 목소리엔 숨 막히는 것만 가득해. Oh, oh, oh. 눈을 가린 채로 그렇게 굳게 닫아버린 서로의 마음이 애써 외면하는 걸.
Można tam sobie nawet zrobić zdjęcia z hologramami idoli. Fan meetingi i fansigny, na które pewnie uda Wam się wejść. E, tylko trzeba się orientować na fancafe danego zespołu albo mieć jakieś, tak jak powiedziałam wcześniej, wtyki, czyli osoby, które na przykład są masterkami albo znają masterki danego zespołu, żeby po prostu wiedzieć, gdzie i kiedy one są, bo e, one nie są tak oczywiste, właśnie nie są tak reklamowane na social mediach zespołu, są trochę takie, wiecie, dla tych, co wiedzą. Programy muzyczne takie jak chociażby Music Bank. Żeby dostać na nie wejściówkę, należy się po prostu wcześniej rano ustawić w kolejce i modlić, żeby być wśród tych dwustu osób na przykład, które taką wejściówkę dostaną. Tutaj mam dla Was też taką dobrą informację, że często specjalnie obcokrajowcy, nawet jeżeli są dalej w kolejce, dostają ten bilet, żeby ich później nakręcić, że o, tutaj, prawda, międzynarodowa publiczność. Wszyscy wiedzą, co to K-pop i nikt się na Was dziwnie nie popatrzy, bo jesteście otoczeni jego fanami. Koreańczycy bardzo lubią swoje rodzime produkty, K-pop jest jednym z nich. Wszyscy wiedzą, co to jest i może okej, jakiś chłopak nie jest na bieżąco z najnowszymi k-popowymi zespołami, albo poznacie jakąś dziewczynę, która tego nie słucha, lubi na przykład jazz, ale wszyscy ogólnie wiedzą, co to K-pop, orientują się mniej więcej, jacy celebryci są teraz na topie. Kartonowe podobizny idoli jako ozdoba albo część reklamy. Nieważne. Ważne, że można sobie przy nich zrobić naprawdę urocze zdjęcia i fajnie wyglądają. Reklamy z idolami. To bywa trochę zabawne, tak jak krótkie wideo, które zaraz tutaj zobaczycie, bo nie zawsze te reklamy są takie ładne, ale no cóż, wiecie, oni też jakoś muszą sobie zarabiać oprócz muzyki. A ogólnie fajnie jest widzieć, jak na przykład wasz oppa reklamuje jakieś dobre rzeczy, jakieś słodycze czy coś. E, na przykład czekoladę, tutaj jak mamy, prawda, sto jeden w akcji. A na dziś to tyle. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, która z tych rzeczy wydaje wam się najbardziej atrakcyjna i którą najbardziej chcielibyście spróbować, albo może z jakoś się nie zgadzacie. Koniecznie zostawcie komentarze i łapki w górę, a jeżeli jeszcze nie przycisnęliście czerwonego guziczka, to teraz jest ten czas, właśnie teraz, bo będę sprawdzać i możecie jeszcze kliknąć dzwonek. Tak, to jest dobry pomysł. Pa, pa!